Good, damn. Like I should. When in dark, walk around the neighborhood. Feeling blessed.
Hej, to znowu ja i dzisiaj przekażę Wam pozytywną wibrację, więc zaczynamy!
Cześć, jestem Nina i dzisiaj przekażę Wam pozytywną aurę, ale nie pod względem, że porażę Was prądem i będzie lepiej, tylko przekażę Wam takie prosto z mojego serduszka najważniejsze zasady, jak yy, zrobić, by banan był na Twojej twarzy. Chcę tylko jeszcze powiedzieć, że możecie wpaść na moje social media. Bez przedłużania, zaczynamy. Pierwsza rzecz i to najważniejsza, nie przejmuj się opinią innych. Naprawdę, jeśli ktoś Ci mówi, że na przykład nie podoba mu się jego styl, to miej go gdzieś, jakby nie. Jakby ja lubię ten styl na przykład i to jest mój styl i please accept it, because <laughs> jestem jaka jestem. Druga rzecz, zacznijcie się uśmiechać, czyli postanówcie sobie, że na waszej twarzy pojawi się tęcza do góry nogami, a nad wami pojawi się taka aura i będziecie świecić jak takie, wiecie. I obiecuję Wam, że jeśli Wy się uśmiechniecie, to druga osoba też się uśmiechnie. To tak działa, nie wiem, jakoś tak coś tam naukowcy stwierdzili, że tak jest, więc po prostu tak jest. Naprawdę uśmiechajcie się, no bo jeśli chcecie być szczęśliwi, to musicie być uśmiechnięci i zawsze jak e, jest coś złego nawet, to zawsze musicie znaleźć jakieś plusy. Naprawdę, szukajcie plusów we wszystkim. Trzecia rzecz, którą teraz powiem, czyli znajdź swój styl, swój własny. Ja, jak mówiłam, poszłam do lumpeksu i znalazłam swój styl. I tak, to jest mój styl, kocham go nad życie. Chcę Wam tylko powiedzieć, że nie sugerujcie się modą, która teraz jest. Nie musicie ubierać się cały czas na czarno, na przykład jak kiedyś tam było. Znajdź swoją pasję. Uwierzcie mi, ja przed chwilą sobie tańczyłam i po prostu energia bum, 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 wszędzie jest. Nie musi to być taniec, nie musi to być śpiew. Ym, możecie na przykład rysować, możecie uprawiać jogę na przykład. Uprawiać kaktusy. Uprawiać kaktusy, słuchajcie, ja kupiłam sobie trzy kaktusy i ja już się czuję spełniona w tym życiu. Ja kupiłam sobie kaktusy w końcu, moje marzenie się spełniło, mam kaktusy. To już jest piąta rzecz i moim zdaniem to jest taka jedna z najważniejszych. I ja to sobie zawsze powtarzam, czyli pamiętaj, że ten dzień to jest ten dzień. Wstań rano i powiedz sobie, to jest dzień, ten dzień. Nie wiem, czasami jest tak na przykład, że musisz wstać wcześnie rano i jesteś już taki zaspany. To powiedz sobie, że to jest ten dzień i zrób tak. Jej! Naprawdę to pomaga. Spędzaj czas z ludźmi. Otaczaj się ludźmi, których kochasz, którzy nie są toksyczni, mm, którzy nie mają na ciebie złego wpływu, tylko ci ludzie, którzy po prostu ci się jakby podobają, w tym sensie, że jakby lubisz z nimi spędzać czas. Naprawdę to jest coś wspaniałego, jeśli masz swoją paczkę i, i się z nią trzymasz, a nie z ludźmi, z którymi musisz się trzymać na przykład. Ostatni punkt, czyli korzystaj z życia. Korzystaj z życia jak tylko możesz. Czerp Garściami z życia, rób co kochasz, rób coś szalonego, skocz z spadochronu, uwierz mi, skok z spadochronu to jest naprawdę coś superowego. Słuchajcie, życie jest możne jedno, więc korzystaj z niego naprawdę na maksa. Pamiętaj, że też zdarzają się złe dni i każdy musi je mieć. Tak po prostu już jest. Nie może być wszystko piękne i w ogóle. Jeśli masz taki zły dzień, to powiedz sobie, że tak musiało być, tak musiało być, bo wtedy, gdy jest ten dobry dzień, bardziej go doceniasz. Bo gdyby codziennie był dobry dzień, to potem już to by było się zrobiło nudne, błagam Was. A jak macie dobry dzień, to wtedy masz takie wow, to jest ten dzień. Więc mam nadzieję, że Wam pomogłam i że teraz się uśmiechnęliście. I do zobaczenia w tym odcinku. Pa, pa, kocham Was. Mua!